No i słuchajcie, mamy to! Prawdopodobnie dostaliśmy w tym momencie ostatni itemek z eventu WinterSpotlight, a jest to ten oto itemek Cloudy Ice Crown. Taki oto itemek możemy sobie zdobyć, a jego zdobycie jest naprawdę bardzo, bardzo łatwe. Przede wszystkim pierwsze, co musimy sobie zrobić, to wejść sobie do gry, także wbijmy sobie, a jako że mamy święta, to chciałbym wam z tej okazji życzyć oczywiście wesołych świąt, wszystkiego dobrego. Mam nadzieję, że ten czas będzie dla was naprawdę bardzo, bardzo fajny i udany. Wychillujcie się widzowie, pochillujcie, spędźcie czas z rodzinką, bawcie się dobrze. No a my już teraz przechodzimy do tego, jak zdobyć sobie itemek. Także ho, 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 wesołych świąt. Mam nawet widzowie czapeczkę. I czyżby mi się aktywowała już cutscenka? Tak jest, wow! Bo tutaj właśnie musimy podejść, ale to się szybko aktywowało, z bardzo dalekiej odległości, ale okej, spoczko. Czyli tak naprawdę tutaj już jak się podejdzie, to to się aktywuje, ale gdyby wam taka scenka nie zadziałała, to musicie podejść pod tutaj ten prezencik, a i tak musimy sobie tutaj podejść. Okej, to i tak tu musicie podejść, bo tym razem zamiast niebieskiego kryształu zbieramy sobie czerwony. No i jak widzicie, mamy odznakę, mamy tutaj itemek i itemek powinien być już w naszym ekwipunku. Zobaczmy sobie to, odświeżmy sobie stronę i czy tutaj Cloudy Ice Crown już jest? Dokładnie tak, mamy to, mamy ten itemek, epicko! Także to właśnie w taki oto sposób możemy zdobyć sobie ten itemek. Jak widzicie, ja tutaj widzowie ładnie ubrany, święta oczywiście, e, także możecie zostawić widzowie oczywiście świąteczną łapeczkę w górę, świąteczną subskrypcję, będzie naprawdę bardzo, bardzo miło, jak to zrobicie, szczególnie jeżeli ten filmik wam się spodobał i wam pomógł. Także w tym odcineczku to już jest oczywiście wszystko, trzymajcie się, no i cześć! Wesołych świąt jeszcze raz widzowie, wesołych świąt, ho, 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 ho!